Hejka kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film. E, no i to będzie film Lękowy styl przywiązania, tak jak Wam wspominałam w którymś filmie e, poprzednim. I, i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Także kochani, przechodzę do rzeczy. Jest już e, troszeczkę późno dla mnie. Wiecie, bo już jest e, w pół do czwartej. Jeszcze chciałam iść na zakupy. Ale zanim zacznę, to powiem Wam, że mam tutaj otwarte na telewizorze właśnie te wyniki jakby tych losowania. E, właśnie tu u jakiegoś gościa, e, jakiegoś Michulca, tak? E, wyniki losowania po, e, jako, Polski jako e, <laughs> wyniki losowania z Eurowizji, które tam, który półfinał, jaki kraj. I powiem Wam, że mogę Wam tylko powiedzieć z tego, co tu się wylosowało, że jesteśmy w pierwszym półfinale, w pierwszej e, połowie, nie? Że będziemy mieli miejsce na półfinale od, od jeden do siedem, któreś wylosowane, nie wiadomo jeszcze, ale na pewno od jeden do siedem, nie? Powiem Wam, że kiepsko, tak jak w zeszłym roku. Niestety nam się wylosowało znowu kiepsko. Eee, no ale co? Jest tak jak jest, musimy po prostu się cieszyć mimo to. I, i, i wyciągnąć z tego jak najwięcej. Mam nadzieję, że się znajdziemy w finale, no bo no kurczę, no chciałabym komuś, wiesz, wiecie, kibicować. Ale po tym długim wstępie, tak, dla tych osób, które dziwi moja choinka, tak mam choinkę i będę jeszcze miała, ponieważ, wiecie, przy stanach depresyjnych potrzebuję trochę takich, wiecie, światełek i tak dalej, żeby się pocieszać, więc jeszcze ta choinka postoi. <laughs> Ale jest, słuchajcie, na zewnątrz tak ciepło, że <laughs> jakoś się to wszystko miesza, nie? To jest porąbane, słuchajcie, dwanaście stopni, żeby było w styczniu. No, nie wiem. Przechodząc właśnie do tego mm, stylu przywiązania, czytałam e, którymś razem, że są różne style przywiązania i myślę, że sobie te wszystkie przerobimy. No, ale dzisiaj się skupię właśnie na tym lękowym, który jest dla mnie bliski, ponieważ ja, tak jak Wam mówiłam, mam właśnie ten lękowy styl przywiązania, który yy, zrozumiałam dopiero, wiecie, jak zaczęłam pracować nad sobą i nad moją psychiką, to dopiero mi się jakoś to, ten temat otworzył, że ja faktycznie w taki sposób działam. I przeczytamy sobie, słuchajcie, z, z Google teorię. Yy, <clears throat> co to jest yy, lękowy styl przywiązania? Styl lękowy. Pragnie bliskości i boi się odrzucenia. Ma niską samoocenę, niskie poczucie własnej wartości. Osoby te mocno skupiają się na relacji i na, na partnerze, ale patrzą na niego przez pryzmat zagrożeń. Charakterystyczny jest dla nich lęk, że, że są niewystarczająco dobrzy. I powiem Wam, Że tutaj jest napisane, że mm, taka osoba ma niskie poczucie wartości. Ja już to, słuchajcie, troszeczkę zmieniłam. Był taki moment przez długie, długie, długie lata, że faktycznie miałam takie zdanie o sobie, że, że wiecie, jestem taka średnia, <laughs> można powiedzieć, a teraz już tak bardziej się umocniłam. Teraz już czuję, że jestem taka fajna, nie? Coś tam umiem, że, że mam jakieś takie, wiecie, zdolności swoje i tak dalej, nie? Już troszeczkę nad tym popracowałam i faktycznie zmieniło mi się myślenie, ale początkowo w takim pełnym obrazie tego, tego właśnie stylu przywiązania, no zdecydowanie zawsze pod facetem, wiecie, on super, latanie za nim, wychwalanie, a sama wiadomo, gorsza, nie? Dlatego się tutaj mogę zgodzić. Yy, nie wiem, jak u was to wygląda, ale osoby właśnie mm, z, z, takim, z takim stylem to właśnie są takie właśnie proszące, że często przepraszają, że właśnie czują się gorsze od partnera, że nawet, nie wiem, załóżmy, mogą mieć wykształcenie wyższe, a partner, załóżmy, zawodowe, to i tak się będą, wiecie, jakby zniżać, będą y, szły w dół, bo będą miały takie poczucie własne, że to, co zrobiły, jest takie wow, ale i tak to zbiją w dół, że z tego poczucia właśnie wartości, że no co z tego, że mam na przykład wyższe wykształcenie, jak na przykład nie mam tak dobrze płatnej pracy jak partner, nie? Wiecie. Także ja, słuchajcie, jak sobie przypominam te moje związki i te relacje w ogóle, to zawsze, zawsze było tak, że właśnie latałam za tymi kolesiami, starałam się właśnie wszystko wokół nich zrobić, tak trochę czasami matkowałam i oni z tego korzystali właśnie i, i wiecie, i tak wykorzystywali to, to moją dobroć i dobre serce. I ja mimo tego, że to widziałam, no nie, że... Bo to wiecie, w tym lękowym stylu przywiązania jest tak, że my nie widzimy, że druga strona nie robi na, jakby tak samo tyle rzeczy, nie? Że w sensie tyle samo rzeczy nie robi, nie? Że ty poświęcasz coś, a druga strona nic, tylko korzysta, nie? I, i w lękowym stylu przywiązania właśnie zauważasz, że partner na przykład nie oddaje ci tego, co ty dajesz, ale nie powiesz mu tego, żeby go nie stracić, nie? Bo to jest takie właśnie cały czas takie lękowe podejście do tego, że muszę zrobić wszystko, żeby go tylko nie stracić, żeby on ze mną był, że ja, słuchajcie, zniosę wszystko, każde słowo, każdy, wiecie, gest, wszystko ten, żeby tylko nie odszedł, nie? Takie właśnie przywiązanie na zasadzie zagrożenia, nie?
E, że przekracza na przykład partner nasze granice, czy wyzywa, czy nie szanuje, czy coś, a my i tak się, wiecie, tak trzęsiemy aż sobie, że Boże, muszę coś zmienić, żeby tylko mnie nie zostawił, nie? To jest właśnie ten lękowy styl przywiązania. <clears throat> I też te słowa, które na przykład kieruje do nas partner, te negatywne, to właśnie wpływają na to poczucie wartości, czyli jeszcze nie dość, że wiecie, u podstaw mamy już niskie poczucie, że uważamy, że jesteśmy do niczego, to jeszcze partner nam to mówi, zaczynamy w to wierzyć i jeszcze bardziej spada ta nasza wartość, nie? E, także słuchajcie, tak to wygląda. Żyć z lękowym stylem przywiązania. Dbaj o swoje potrzeby, nie poświęcaj siebie dla innych. No właśnie, czyli trzeba się nauczyć e, też czasami odpuszczać i, i stawiać siebie, nie? Też bardziej. Ym, zwłaszcza jeśli wiesz, że nie możesz liczyć na to samo z in, ich, ich, na to samo z ich strony, także słuchajcie, to jest to, co mówiłam, nie? Że wy dajecie sto procent, druga osoba daje dziesięć procent i, i, a wy mimo to uważacie, że, to, że, ta, że ten partner jest po prostu Bogiem, nie? Ym. Otwarta i uczciwa komunikacja to podstawa budowania dobrych relacji. Wyrażaj jasno swoje uczucia, używaj komunikatów ja, aby mówić o swoich uczuciach bez obwiniania, obwi, obwiniania za nie innych. I wiecie, musimy my, myśleć przede wszystkim o sobie. To jest właśnie, um, jeszcze nie potrafi, nie potrafię tego, wiecie, rozróżnić i zrozumieć, czym się różni ta postawa właśnie ja w kontekście tego leczenia lękowego przywiązania, że stawiam siebie na pierwszym miejscu, od egoizmu takiego stricte, gdzie tam jest też takie stawianie, tylko że no nie wiem, czy to chodzi o to, że jak jest egoistyczne, to wtedy nie patrzymy już w ogóle na potrzeby drugiej osoby, jesteśmy tacy totalnie skoncentrowani na sobie. A tutaj na przykład w tym lękowym stylu przywiązania, no to jednak widzimy tą drugą stronę, nie? Że stawiamy na siebie, ale też potrafimy coś od siebie dać, nie? Może tu są różnice, nie wiem do końca. Bo ja nie lubię takiego, bo mnie zawsze to irytowało, że takie podejście właśnie ja. Ja, słuchajcie, będąc w związku z narcyzem, z toksykiem, jak zwał, tak zwał, cały czas tylko słyszałam z, je, z jego strony ja, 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 nie? I to mnie strasznie irytowało, że nie było my, wiecie, zróbmy, pomyślmy, zaplanujmy, tylko ja planuję, ja potrzebuję, ja muszę, ja coś tam. I mnie to po prostu już naprawdę bokiem wychodziło, nie? Po prostu yy, też Yy, właśnie zauważyłam, że takie, te, tacy egoiści to oni mają tak zadarty nos, po prostu czubek nosa mają do nieba, nie? I właśnie przy takich egoistach i takich toksycznych ludziach się yy, buduje ten właśnie lękowy styl przywiązania, nie? I nieważne, czy to jest, słuchajcie, partner, czy to jest ojciec, czy mama, czy, czy nie wiem, czy przyjaciółka, czy, czy, to, czy, czy tak naprawdę może szef pracy też. Bo wiecie, w pracy też często zdarzają się takie toksyczne sytuacje. Fajnie by było też yy, osobny filmik może zrobić na temat pracy, bo robiłam już o mobbingu, ale może jeszcze, jeśli macie ochotę, to możemy jeszcze coś tam pogrzebać w tym temacie pracy, właśnie tym, jak traktują szefo, jak szefostwo traktuje współpracowników, albo też w drugą stronę, bo na przykład taki głupi przykład teraz, e, którymś razem były kuchenne rewolucje i w którymś z odcinków właśnie pracownica weszła na głowę szefowej i to szefowa się czuła gorsza i bała się pracownicy, nie? Wiecie, ta dominacja w ogóle przyszła y, totalnie z niższego poziomu, nie? E, jeśli chodzi o hierarchię oczywiście stanowiska, nie? Chodzi mi, żeby to było jasne. E, więc kochani, no e, tak to wygląda. E, jak, jak możemy, co możemy zrobić, żeby to naprawić? Jeśli chodzi o lękowy styl przywiązania, to z pewnością można skupić się na podniesieniu własnej samooceny. Pomocny jest również długotrwały kontakt z korekcyjnymi doświadczeniami, takimi jak relacja z osobą o bezpiecznym stylu przywiązania lub proces psychoterapeutyczny. Właśnie, bo jest ten bezpieczny styl przywiązania, który w ogóle jest taki, wiecie, idealny, no pod każdym względem, wszystko tam się zgadza. I to jest prosty schemat, nie? Jesteś w relacji, właśnie masz dużo lęku, jesteś toksykiem i właśnie on ci e, rzeźbi te niskie poczucie wartości, zrezygnujesz z tego, przechodzisz do relacji z człowiekiem, który ma bezpieczny styl przywiązania, czyli daje, ile daje, tyle dostaje i wzajemnie jest ta pomoc, wzajemnie jest szacunek, wszystko się zgadza i momentalnie, znaczy momentalnie, no po jakimś czasie yy, po prostu twoja, twoja wartość rośnie, czujesz się lepiej, mniej się denerwujesz. To jest wszystko, słuchajcie, takie proste, a jednocześnie takie trudne, bo też ciężko znaleźć taką osobę, która jest, wiecie, dla nas po prostu dobra i nie, nie ma takich chytrych jakichś planów wyzyskiwania od nas jakichś korzyści, nie? Ale, ale to od razu się zmienia, nie? Przeskakujecie i, i, i się zmienia na lepsze, nie? Że już nie macie właśnie takich, takiego poczucia zagrożenia, nie macie poczucia lęku, tylko jest właśnie tak fajnie, miło, <clears throat> bezpiecznie, także to może, to może być sposób się tego, ale też no oczywiście terapia, nie? Na terapii, wiecie, wiele da się zmienić, mimo tego, że toksyczna osoba, czy przede wszystkim narcyz, który jest skupiony tylko ja, ja, ja i wiecie, to w życiu Za żadne skarby, od razu wam mówię, jak żyjecie z narcyzem, nieważne czy to jest właśnie <clears throat> matka, ojciec, partner czy ktokolwiek, nie ma szans, od razu wam mówię, nie ma zero szans, że taka osoba pójdzie na terapię. Bo jakby taka osoba poszła na terapię, to by musiała uznać autorytet, czyli ten terapeuta czy psycholog, co siedzi przede mną, wie więcej ode mnie i tak jakby jest mądrzejszy, no nie? Czy musiałby oddać te stanowisko tego Boga świata terapeucie, nie? No to wiadomo, że to się nie stanie, prawda? Bo ego, ego by po prostu musiało iść na dół. No i no przy narcyzach, słuchajcie, nie, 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 jeszcze raz nie, to wam mówię, to się nawet, nawet się nie łudźcie. Jak macie takich mężów czy coś, nie łudźcie się, od razu mówię. <laughs> Nie ma szans. Taka osoba zawsze będzie negatywna, zawsze was będzie krytykować, zawsze będzie was wpędzać w poczucie winy, w poczucie lęku, właśnie w, w tę niską y, samoocenę własną. Także tak, no. To są naprawdę źli ludzie, słuchajcie, jak tak się podsumuje. To są naprawdę źli ludzie i wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Już tak trochę zboczę z tego, z tego tematu. Yy, że taki narcyz, właśnie toksyk, no jak zwał, tak zwał, bo różne są nazewnictwo, manipulant czy egoista, no takie są różne, wiecie, odłamy. To jemu by się dało pomóc i jemu by, i, i dałoby się go naprawić, ale to się nigdy nie stanie, bo ta potrzeba tej kontroli, władzy, to ego jest tak po prostu wbite tam mocno, no że to się uda, bo są narzędzia i są na przykład terapie, które, wiecie, mogą poprowadzić taką osobę do wyzdrowienia i do poczucia właśnie, żeby siebie podbudować tak w zdrowy sposób, żeby szanować innych w zdrowy sposób. Zdałoby się, bo czytałam o tym, że terapeuci, jak się, jak ktoś gdzieś się wyrwie z tego schematu i sam się zgłosi i tak dalej, to można pracować, albo że na przykład ma tylko rys narcystyczny, malutki, nie? To da się pracować i da się ten, ale jak ktoś jest tak zakorzeniony, co ty? Co wy, nie. Mm-mm. Dlatego wiecie, da się pomóc, ale to się nigdy nie stanie, bo taka osoba nigdy, wiecie, nie uzna autorytetu, zawsze jest najmądrzejsza, zawsze wszystko wie najlepiej. I przede wszystkim jakby taka osoba poszła na terapię, no to mm, musiałaby y, krytyki, krytykę usłyszeć, nie? A wiadomo, że no, to jest jak taki, wiecie, guzik, który odpala całą awanturę, nie? Że wystarczy, że powiesz najmniejszą, najdrobniejszą rzecz, od razu się... W ogóle <laughs> uważam, że narcyzi to są mistrzowie focha i mistrzowie obrażania się. Ale to mówię na inny filmik, bo zeszłam z tematu. W każdym razie bardzo często, wracając do tego lękowego stylu przywiązania, jak będziecie, będziecie chcieli, to możemy o narcyzach jeszcze sobie pogadać, bo to wiecie, można godzinami, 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 nie?
Ym, co chciałam powiedzieć, że bardzo często właśnie ten lękowy styl przywiązania mają ludzie z nerwicą lękową, nie? Bo tam jest lęk taki yy, właśnie szyty grubymi nićmi <laughs> i jest u podstaw bardzo taki konkretny i wiecie, jak idzie sobie taka osoba z nerwicą lękową, która i tak się boi wielu rzeczy i spotka takiego toksycznego człowieka, który jeszcze podkręci jej to wszystko, no, no to potem się właśnie wszystko tak nakręca, nie? Straszne, że są tacy ludzie, którzy na przykład lubią, jak jest dużo negatywnych rzeczy w życiu, nie? Dla mnie, dla osoby, która, no nie wiem, no ja, ja lubię ludzi, lubię się przyjaźnić, ogólnie lubię, nie wiem, miłość, lubię takie uczucia dobre. To dla mnie jest nie do pojęcia, że ktoś idzie sobie przez życie i cały czas chce tylko negatywne rzeczy mieć, nie? To jest dla mnie trochę, no, dziwne, nie? Że jak się dzieje coś pozytywnego, to oni muszą to odrzucić, żeby się karmić tylko tymi właśnie emocjami, jak zazdrość, zemsta, złość. No. Dla mnie w ogóle też jest porąbane, że takie osoby często na przykład w takim prozaicznym, e, wiecie, temacie, jak na przykład wybór filmów do oglądania, to wybierają właśnie te takie krwawe, ciężkie, właśnie brutalne, obrzydliwe. To jest właśnie dla mnie jakieś, nie wiem. A jak jest na przykład film o miłości, no to już nuda, nie? Ojej, no spotkali się i się w sobie zakochali, ojej, no faktycznie, ale ciekawe. No, także, ale to mówię na inny film, cały czas, wiecie, trochę zmieniam temat. W każdym razie, kochani, jak macie y, taki lękowy styl przywiązania, to musicie po prostu pracować nad sobą, żeby się nie wpadać w te pułapki, nie? Bo my cały czas po prostu jak mamy ten, ten styl, to, yy, to nie zauważamy właśnie tych złych rzeczy i wpadamy po prostu w złe relacje ciągle, nie? Że trzeba najpierw siebie, słuchajcie, od siebie zacząć i siebie naprawić, a potem szukać sobie kogoś, partnera, bo no to jest, to jest właśnie ciężkie, że z, z relacji w relację wpadamy w te same. No i potem jesteśmy nieszczęśliwi, nie? I nic nie powiemy, bo przecież nie chcemy, żeby odszedł partner, nie? Dajcie, kochani, znać w komentarzu, co o tym myślicie, jakie wasze jest zdanie, jaki wy macie może styl, może macie bezpieczny i wtedy u was jest wszystko ok, ale to yy, mówię, te style przywiązania to jeszcze sobie omówimy inne. Właśnie cały czas patrzę, słuchajcie, tutaj w niebo, bo mi chmurki tu latają ładnie i chciałam wam pokazać, jak to wygląda. Czekajcie, czekajcie. Zaraz się światło zmieni. Nie wiem, czy jest to widoczne? Powinno być, no.
Także cały czas sobie tutaj zerkam, bo, bo ładna pogoda. Dzisiaj jest tam w ogóle folia znowu zwisa mi z balkonu od sąsiada. Już raz ucinałam, bo oni mają chyba kartony przykryte folią i cały czas jak były te wiatry, to się cały czas to odplątywało. I już ucięłam, a znowu mi wisi, nie? Także będę musiała chyba iść i im to powiedzieć, bo... <laughs> Naprawdę, no z tymi sąsiadami. A jaki mają, słuchajcie, bałagan na balkonie, Boże, jak były te wichury, tak wszystko latało na wszystkie strony. Naprawdę, to są młodzi ludzie, ale ja nie rozumiem tego. Zresztą, wiecie, każdy żyje tak jak chce i robi to, co chce, ale no czasami to... <laughs> No trudno, jest tak jak jest, słuchajcie. Jak będzie trzeba, to pójdę jeszcze raz do nich, no bo już raz byłam. W ogóle naprzeciwko też się remontuje mieszkanie, bo ktoś chyba kupił, wiecie, lodówka stoi zapakowana i, i toaleta, i tam w środku właśnie budowlańcy robią, także fajnie. Fajnie, kochani, ale patrzyłam, słuchajcie, na ceny mieszkań i naprawdę kawalerka, słuchajcie, pięćset tysięcy to jest po prostu jakiś kosmos. No ale dobra, yy, kończę tego vlogasa tematycznego. Zachęcam Was do komentowania, do lajkowania, do subskrypcji, naciśnięcia dzwoneczka, żeby Wam powiadomienia przychodziły. Wiadomo, znacie ten schemat <laughs> z innych filmów. Eee, ja tymczasem właśnie kończę. Idę, słuchajcie, bo jest godzina szesnasta. Idę się wziąć, nie, chociaż mam obiad, bo robiłam wczoraj sobie gulasz właśnie ze schabu. I, i do tego mam ziemniaki, jakieś tam buraki, coś tam. <laughs> W każdym razie ściskam Was ciepło, zapraszam do innych moich filmów. No i co, widzimy się w kolejnym już niebawem. A kolejny to będzie... nie wiem jaki. Jak macie jakiś pomysł na kolejny film, też piszcie w komentarzu. Albo będzie normalny vlog, albo znowu jakiś temat. Tylko nie wiem w sumie jaki. To możecie... Zostawiam Wam tutaj pole do popisu, możecie mi wypisać, co tam macie ochotę, czy jakieś pytanko do mnie, czy coś, to ja się odniosę i widzimy się w kolejnym filmie już, już za niedługo. Pa, pa!